Blisko 6 miesięcy temu, w dniu świętego chuj ci w dupę, postanowiłem wstać na siedząco, odpalić zapalone i wydropić niewydropione. I w końcu stało się. Jest. Błyszczący niczym nabalsamowane krocze Grodzkiej. On. A w sumie zobaczcie sami. Ekwipunek. Kluczyk, otwórz pojemnik, nie bij. Popatrzę, otwieram.
Da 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 da. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da.
Jest kosa! Kosa! Jest! Jest, kurwa, mam kosę! No! Mam kosę! M9 magnet! Mam kosę! Mam, kurwa, kosę! Obmyję się! Mam kosę! Mam kosę, czyku!
Orgazm. Orgazm.
Tak. Taką niebieską mam!
Wow.
A ja z fajką otwieram jak taki kurwa bamber jebany, ja bym świnię oprzątał chwilę temu. Mam kosę! A jaka piękna! Kocham cię, Gaben.
Fabrycznie nowa?
No, Factory New. Fabrycznie nowa. Dropper.
Weź ją na IM, będziesz miał czym, będziesz tam chleb sparował.
Mam kurwa kosę! No mam kosę.
Look at my horse, my horse is amazing.
To trzeba z papierosem otwierać było.
I takie to trudne było?
Kurwa, a ja wszystkie openingi bez fajki Było Menovoir! Kosę trafiłem, Wires, kurwa, czy ty to słyszałeś? Powiedz im, że kosę trafiłem właśnie.
Trafił, kurwa, głąb, trafił.
Jak Boga kocham.
W końcu nitro, kurwa, zamknij pizdę. Łoś jebany.
Zamknie ryj, a jaką zajeb...
Chcesz pierdol? Zgłoś się do mnie. Facebook.com/Konrad Szczotka, Konrad Szczotka.
Dobra, patrz, Neliś, patrz. <clears throat> Zrobisz tak. Klepniesz tak łapą w myszkę, dobra? Dobra. <clears throat> Dobra. Czekaj. Dobra, patrz. Klepniesz łapką w myszkę, dobra? I otworzysz skrzynkę. Dobra? Dobra. Dobra, to otwieramy. Ty, co trafiłeś? Patrz! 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 Kosa! Kosa! Nelis, chodź tutaj! Kosa! Kurwa, jest drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, to mi się podoba! Kurwa, jest! No kocham tego kota, Nelis, kurwa, jest dzisiaj kasa! Chodź tu, Nelis! Nelis! Kurwa, uciekł w chuj! Nie wierzę, kosa, kurwa, drugi raz z rzędu! Jest, kurwa, jest, no!
Nie wierzę! Nie wierzę, kurwa, chodź dalej otwierasz, Neliś! Chodź! Kurwa, uciekł w chuj! Uciekł w chuj, nieważne! Kosa! Kurwa jest! Kurwa, dwa razy z rzędu mi coś w życiu wyszło. Przebiegłem się po salonie. Nie mogę już nic mówić nawet. Kurwa, to mi się podoba, to jest No kurwa, kocham tą grę, no nie umiem w nią grać. Taki fart. 2 dni z rzędu, no. Dwa openingi znaczy się. Kurwa, jest w końcu, no. Kurwa, jest. Kot mi tylko spierdolił gdzieś. Na dach czy jaki chuj. Chuj go tam wie. Kurwa, idę go poszukać. Dobra, wróciliśmy. Elisiu, nie denerwuj się. Trochę się zestresował. Kurwa, ale kosę mi trafiłeś. Czekaj. Kurwa, fabrycznie nowa. Neliś, jesteś kochany. Chodź tu. Ty misiaczku, ty mój. No, dobra. Dobra, chuj, nie otwieram dalej. Jak chcecie, żeby ten... O, ale się zmachałem. Musiałem gonić tu, po całym tarasie biegał, nie? Nie chciał się złapać, ale złapałem go. No, bo to Neliś jest, on zawsze siedzi przy odcinkach. Tutaj się pierdolnie na łóżko czy gdzieś. No to mój kotek jest. No, <laughs> ale mi kosy trafiłeś. 190 euro ona jest warta. Dobry kotek. Dobry kotek. Dobry kotek. I dzisiaj mi z kasa jest. No bogato. Już nie będziesz pierdalał karmy z biedry. A, dobry kotek. A jak trafił? A jaką taką łapkę ma? Otwieramy zaraz dalej? Nie? Dobra, dzięki wszystkim za obejrzenie. Nie otwieram już dalej, bo mi serce wysiądzie. Dzięki wszystkim za obejrzenie. Jeśli chcecie, żebym rozlosował, już mam w sumie dwie kosy, jakąś kosę, to macie zadanie wbić pod tym odcinkiem 20 tysięcy lajków w górę. No dwie kosy z rzędu należy się, tak? I robimy jakiś konkurs na te noże, bo mi są w sumie i tak niepotrzebne. Ja w Counter-Strike'a za bardzo grać nie potrafię, więc mógłbym wam je oddać. Tak więc dzięki wszystkim za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego.
Kończył runda, więc hat-trick naszego zawodnika. No i pora w takim razie na wróżbę. Standardowo wróżba. Może tym razem jakąś tą skrzynkę sobie weźmiemy. Czyli standardowo dobry skin to zwycięstwo Virtusu, słaby skin to porażka. No i ciekawe, co to będzie w takim razie.
Virtusi wygrają. Virtusi wygrają ten mecz. To będzie 16-0. <clears throat> Lecimy z meczykiem. Factory New. Dobra, słuchajcie, koniec, koniec, koniec. Dobra, lecimy z meczem, słuchajcie, bo... Lecimy z meczem, słuchajcie. Team Solo Mid po fejku będzie wchodziło pochylnie, tu jest jednak przygotowany Neo. No i szybko zbiega Neo, szybki nade od niego, ale chyba nie zdąży zwiać, a jednak zdążył. No i mocno bił rywala, sprytny smok rzucony przez Filipa, ten ma fraga. No i teraz będzie miał kłopoty, bo nacierają na jego rywale. Neo jednak dobry flash na rywala, trafia jednak Dupli. A więc jest 4 na 3, bo Taz też dokłada jednego. No i zobaczmy, co to będzie w takim razie. Jest jeszcze na pochylni Zypnix, dobrze pomaga jednak biały swoim kolegom. No i ostatni żywy, Finka. Któż to jest pod takim tajemniczym nikiem, jeszcze próbuje walczyć. Ale nasi spokojnie ustawieni na dolnym bombsite. Basza musi być ostrożny, żeby nie dać się zabić, a biały wcelowany. Już wie Finka dokładnie, gdzie są rywale. Próbuje wychylać się z okna, biały jednak spojrzy, biały zakończy. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie ma końca, biały cały czas za silosem. Pasza też spokojnie, musi być ostrożny, ma 35 HP. No Jarek Pasza. Więc jeden celny strzał, może dwa byłyby wystarczające. Idzie Finka po bombę, ale biały już tam nie dał się zaskoczyć, a więc mamy rundę na 1-0. Słuchajcie, to jest najlepsza wróżba w życiu, słuchajcie. Takiej wróżby to jeszcze nie było, bez kitu. Takiej wróżby to jeszcze nie było, naprawdę. Także w końcu się udało coś wywróżyć dobrze, solidnie. No i nasi prowadzą 1-0.
Let's do it, my friend. Go. Valve made my day, my friend.
Need to change my view model shit.
You do some matches with your subs or no? Pasha for teacher. My friend, I always play with subscribers. I want to be the rzadki przedmiot specjalny, the gold one. Go, Paszka. Take. Cross your fingers, my friend. Like yesterday. Negev. Good start, my friend. Negev. StatTrak. Uffa, la la la. Maybe this one now. Come on. I want to have the scar. Scar zawałowiec. Scar zawałowiec for the Paszka Bicep, please. O! Będzie nóż!
<laughs> StatTrak nigga.
Nóż!
I can scream. But why shit, Valve? Why this shit, my friend? Knife me dropping, my friend, again.
What? Are you fucking joking?
But why this shit? Thank you, Valve.
No way.
No homo, Valve, but I like you.
He just opened a bayonet Crimson Web.
Oh my god, Pasha.
Is that actually PashaBiceps?
This is the real bicep.
Yeah, Pasha. Wow.
Why, Valve, you give me this shit?
Hi, Pasha.
I hate you, my friend.
Oh, what's up, Pasha?
I can't believe he just opened.
But no homo, I
Kolejny bizon do kolekcji, nie no naprawdę. Niedługo zostanę największym kolekcjonerem bizonów na całym świecie. Jeszcze do tej piosenki może teraz się uda. No i zobaczmy, cóż się traf... Jest! Jest! Tak! Zostań, zostań! Jest nóż! Tak jest! Tak jest! Wow! Nice! Tak jest! Ta piosenka jest kurczę szczęśliwa! Nice! Kochanie, nóż mi wyleciał! Przy We Are The Champions! Ja! Ale zajebiście! Tak jest! Dobra, jeszcze jeden prezent, kurde, na urodziny. Z okazji 27 urodzin. Prezent od Volvo dla mnie. <laughs> No nie wierzę. <laughs> Nice! No to mam urodzinki, kurde blade, no bez kitu. Nie wierzę, nie wierzę, po tylu latach, tak, w końcu kosa. Thank you, Volvo, for this birthday gift. <coughs> Rany. No nie mam pytań. Chyba to nie jest dużo warte, co? <coughs> Ale będzie na kurde giveaway dla subów przynajmniej, co? <coughs> No 163 euro mniej więcej. <coughs> Także tragedii nie ma. Albo sobie zostawię, kurde, taki prezent, cholera jasna, no bez kitu.
Otwieramy dalej. Chroma case'ik. Druga skrzyneczka, zobaczymy, co tu da ofensywnie. M. Kurwa, w końcu! W końcu! W końcu! W końcu! W końcu! W końcu! Kurwa jest! Fabrycznie nowe. Isamu. Łapka w górę. I wrzućcie to isamu.